Kochani, przepraszam Was bardzo, ale kamera mi się wyłączyła w takim nieodpowiednim momencie, bo już to prawie koniec był. No ale no niestety technika, a ja nie zawsze jestem z techniką tak na bieżąco. Tak mam nadzieję, że mi wybaczycie. Także zaczniemy tam, gdzie <laughs> skończyliśmy. I tutaj właśnie pokazała się ta sama karta, ta sama energia, która jest tutaj. Tutaj mamy tego pazia, właśnie tą stabilność. I tutaj jeszcze raz właśnie jest ta energia. Tutaj mamy asa pentakli, asa monet, energia, która właśnie pokazuje, że coś nowego się zacznie, że coś pozytywnego dla Was się zacznie. I rycerza kielichów, energia, która pokazuje, że ktoś będzie Wam chciał coś dać, ktoś pojawi się w Waszym życiu, ktoś pomocny, ktoś otworzy być może swoje serce przed Wami. W każdym razie piękna energia, bo to jest też troszeczkę taka właśnie energia, która pokazuje również uzdrowienie. Także myślę, że z tym kimś, kto się tutaj pojawi, być może troszeczkę właśnie to, co tutaj było, ta blokada, to może zniknie. Bo tak jak powiedziałam, tutaj też nie są tylko uczucia właśnie takie miłosne, takie bardzo pozytywne uczucia, ale również takie uzdrowienie ten ktoś ze sobą niesie. Także świetne karty macie na ten miesiąc. Mam nadzieję, że przynajmniej dla większości z Was to troszeczkę się sprawdzi i no mam nadzieję, że ten rok rozpocznie się dla Was bardzo, bardzo pozytywnie. Także kochani, trzymajcie się, bądźcie zdrowi, zostańcie zdrowi, trzymajcie się, uważajcie na siebie i mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym miesiącu znowu. Do zobaczenia.